Cześć, witajcie, z tej strony Tobski. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zbudowałem swój własny slider do ruchu liniowego kamery. Zapraszam! Teraz pokażę Wam, z czego składa się ten mój slider. Tutaj mamy wózek, który jeździ po szynie. Głowica kulowa do zamocowania aparatu z gwintem, który pasuje na wejście statywowe. Blokada, koło zębate, silnik krokowy, pas zębaty wraz z przekładnią zębatą i urządzenie sterujące silnikiem krokowym. Na drugim końcu przekładni zębatej mamy koło zębate wraz z drugim końcem paska zębatego. W tym miejscu przykleiłem sobie taśmę z podziałką w centymetrach z popularnego marketu budowlanego. Teraz omówię Wam, z czego składa się wózek, który jeździ po szynie liniowej. Cztery łożyska. Raz, dwa, trzy, cztery. Pomiędzy tym łożyskiem a szyną liniową jest wkładka z teflonu, która umożliwia płynne, bez piszczenia przesuwanie się po prowadnicy liniowej. I to, że ona jest zbudowana z teflonu, niweluje konieczność smarowania. Z drugiej strony wózka mam specjalną śrubę regulacyjną do naciągu paska zębatego. Tam jest gwint i wkręcając tą śrubę powoduje, że pasek zębaty jest mocniej naciągnięty, tak aby nie przeskakiwał na kołach zębatych przy dużym obciążeniu. Od spodu prowadnicy liniowej mam zamontowaną płytkę, która pasuje do mojej głowicy w statywie. Silnik krokowy 57H76-2008B o momencie obrotowym niecałe 2 Nm i prąd, który pobiera, to 2,8 A. Tutaj mam taką prezentację układu mechanicznego tego mojego slidera. Cała długość szyny to 1,5 metra. Szerokość podstawy to 40 mm, a wysokość, czy grubość, nie wiem jak to nazwać, 13,5 mm. Tutaj są pokazane te łożyska ślizgowe i platforma, na której jest zamocowana głowica. Tak wygląda zmontowany układ. Tutaj mamy wymiary kół zębatych w przekładni mechanicznej. Wymiary pasa zębatego, odstęp pomiędzy zębami 2,5 mm, wysokość zęba 0,7 mm i grubość całego paska to 1,3 mm. Dokładne wymiary silnika krokowego. Sposób podłączenia silnika krokowego. Tutaj zauważcie, że jest prąd wysokości 1,41 ampera, a to dlatego, że te cewki są połączone szeregowo, dlatego tam wspominałem na początku, że silnik pobiera prąd 2,8 ampera. Moment statyczny tego silnika krokowego to 1,9 Nm.
Taką prowadnicę liniową zakupiłem od firmy igus. Długość 1,5 metra, szerokość podstawy 40 mm i na dwóch końcach ma takie walce, po którym jeździ ten wózek. Od tej firmy zakupiłem tą prowadnicę liniową, łożyska, wkładki teflonowe i podstawę. Osobno musiałem dokupić w sklepie fotograficznym głowicę, pas zębaty i koła zębate do tego kupiłem w sklepie, który zajmuje się automatyką. Jednostkę sterującą zbudowałem sam. Teraz omówię jednostkę sterującą tym całym sliderem moim. Także podłączam zasilanie. Ukazuje się menu takie startowe, sterownik krokowy. I teraz tak, pierwsza pozycja to kierunek. Tutaj mam przyciski, tutaj sobie tak naznaczyłem strzałkę w prawo, czyli kierunek poruszania się wózka w prawo, kierunek poruszania się wózka w lewo. Z tym, że zależne jest to, no i jak jesteśmy ustawieni do prowadnicy liniowej, tak? Raz to będzie faktycznie prawo, raz to będzie w lewo, także trzeba sobie przed startem trzeba sobie to wypróbować. Pozycja niżej to prędkość poruszania się wózka, którą możemy regulować, tak? Od 1 do 10. Czyli tak, ruch w prawo, jedzie w prawo. Ruch w lewo, jedzie w lewo. Wszystko działa. To, co Wam wcześniej mówiłem, zależnie jak jesteśmy ustawieni, to czy w prawo, czy w lewo, można ustawić za pomocą pozycji, która jest w miejscu kolejność fast. Jeżeli teraz jest 1, 4, 3, 2 i naciskam przycisk w prawo, to jedzie w prawo. Jeżeli byśmy zrobili 1, 2, 3, 4, to po ciśnięciu w prawo wózek będzie jechał w lewo. No więc do dzieła, zróbmy tak. O, 1, 2, 3, 4, widzicie? Wciskam w prawo, jedzie w lewo. Wciskam w lewo, jedzie w prawo, tak? W prawo, jedzie w lewo. Ok, wróćmy do tego, co było. Czyli odnajdujemy pozycję 1, 2, 3, 4, tak? Zmieniamy na 1, 4, 3, 2. 1, 4, 3, 2, ok. I teraz po wciśnięciu w prawo jedzie w prawo, po wciśnięciu w lewo jedzie w lewo. Dobra, ale to jest tak jakby sposób sterowania, który się nazywa sposobem, trybem pracy astabilnym, tak? Czyli po wciśnięciu przycisku jedzie, po puszczeniu przestaje, po wciśnięciu jedzie, po puszczeniu przestaje.
Drugi tryb pracy to jest tryb stabilny, czyli wciskam w prawo i jedzie w prawo, stop. Wciskam w lewo, jedzie w lewo, tak? I on będzie jechać aż nie przestanie, dopóki ja mu nie każę. Kolejny tryb pracy to tryb pracy cykliczny. To znaczy wybieramy sobie najpierw kierunek, w który ma zacząć, czy w prawo, czy w lewo i ilość zadaną cykli. Ja tutaj mam zadaną ilość cykli 200. Teraz tak, robi odcinek, ilość kroków, jaką mu zadałem, robi pauzę, określony czas, też który mu zadałem i jedzie dalej. Posuw i pauza to jest jeden cykl pracy. I teraz omówmy sobie te ustawienia, które... Ilość cykli 200. Tutaj możemy wpisać, no widzicie, aż sześciocyfrową liczbę. Ilość kroków na cykl. Jeden, czy chodzi ile kroków ma zrobić silnik krokowy na ten jeden cykl, czyli na posuw i pauzę. Ja tutaj mam akurat 100. 100 kroków to jest, a jeden krok tego mojego silnika krokowego to jest 1,8 stopnia. Teraz tak, mamy koło zębate na silniku krokowym. Zrobimy sobie kropkę. I teraz wiemy, że silnik krokowy zrobi 100 kroków na jeden cykl. No to sprawdźmy, ile to będzie. Tak, powinno być 180 stopni. No i co? Zatrzymał się po lewej stronie, zatrzymał się. I teraz jedzie jeden cykl, drugi cykl. Właściwie to trzeci już teraz, tak? Czwarty. I tak aż do końca, tyle ile mu zadałem. Ok, czyli wracając do ustawienia trybu pracy cyklicznego. Ilość cykli to 200, czyli posuw, pauza. Tak będzie 200 razy powtarzał to. Ilość kroków na cykl, czyli 100, czyli tak jak widzieliście 100 kroków razy 1,8 stopnia, bo tyle wynosi jeden krok, no to będzie 180 stopni, tak? Czyli w jednym cyklu silnik obróci swój wał o 180 stopni. To są czasy nastaw silnika krokowego, szerokość impulsu fali prostokątnej. Dla wysokich prędkości i dla niskich. Czas cykl cykl to jest pauza pomiędzy posuwem jednym a drugim, tak? Czyli wózek stoi, wciskamy mu, żeby rozpoczął pracę cykliczną, robi posuw i jest pauza. I ta pauza wynosi 5 sekund. Potem po tych 5 sekundach znowu jest ruch liniowy. Typ pracy pełny krok, czyli silnik będzie wykonywał pełne kroki. Jest też opcja tutaj pół kroków.
Tutaj w kolejnej pozycji mamy możliwość zmiany kierunku cyklu, czyli na przykład ustawiamy wózek na początku szyny. Załóżmy, że do końca szyny ma 100 cykli, robi 100 cykli, po tych 100 cyklach na przykład ma zawrócić i wpisujemy, że po 100 cyklach on będzie zawracał, czyli będzie zmieniał kierunek. Kolejność faz, no to już mówiłem Wam, zależnie prawo, lewo będzie jeździł. No i to tyle z tego menu. Pokrótce omówiłem Wam, jak jest zbudowana część mechaniczna mojego slidera. Opowiedziałem Wam, jak wygląda sterowanie silnikiem krokowym i ruch tego mojego wózka. Teraz pokażę Wam, co znajduje się w środku w tej skrzynki. To jest skrzynka po zasilaczu komputerowym. Okay, zasilanie mam odłączone. Otwieram. Tu wychodzi przewód do sterowania silnikiem krokowym. Tu mamy płytkę, która odpowiada za, tak jakby nazwijmy to płytka mocy. Tu jest radiator i widać szereg tranzystorów, po dwa tranzystory na każdą fazę, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, cztery fazy, dwa tranzystory, tak? Tu mamy zasilanie tej płytki, 12 V. A z tej strony wchodzi sygnał z procesora sterującego, który znajduje się tutaj na tej płytce. Tak? Tutaj mamy układ na bazie Atmegi, wyświetlacz i on generuje falę prostokątną, która jest wzmacniana przez ten wzmacniacz i kierowana do silnika krokowego. W poprzednim filmie pokazywałem Wam, jak obrabiałem okna. Tutaj widać już, że mam zamontowane listwy wykończające, także robota już jest całkowicie ukończona. Jak to robiłem, możecie zobaczyć w poprzednim moim filmie. Pokażę Wam, jak wygląda ten ruch liniowy kamery, także oglądajcie. Więcej ujęć z tego slidera możecie zobaczyć na moich poprzednich filmach, szczególnie w kolaboracji z Baku Beats. Także zapraszam do oglądania poprzednich filmów. W następnym odcinku pokażę Wam, jak zbudowałem swój własny zasilacz o napięciu regulowanym od 0 do 30 V i ograniczeniu prądowym do 4 A. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki w górę na moim kanale. Do zobaczenia, cześć!